Nad jeziorem jest bardzo fajnie, jest bardzo fajnie, jest kapitalnie, bardzo fajnie nad jeziorem jest. Nad jeziorem fajnie jest, bardzo fajnie, kapitalnie, jest super fajnie, jest genialnie, jest bardzo fajnie i kapitalnie. Nad jeziorem bardzo fajnie, fajnie jest. Fajnie jest. Witam, witam serdecznie z tej strony Gracjan Roztocki. Witam, witam. Jestem teraz tutaj nad jeziorem i tutaj jest bardzo fajnie, kapitalnie. Bardzo fajnie widać jezioro. Duże, ładne jezioro. A ja tutaj właśnie nad jeziorem sobie odpoczywam, patrzę się, oglądam, co jak wygląda. I też i w wodzie można się trochę ochłodzić, trochę można sobie popływać tutaj w tej wodzie. Tutaj jest bardzo fajnie, kapitalnie. Tak to jezioro wygląda. I tam są łąki, polany. Tutaj też jest taki lekki wzgórek i polanka. I tutaj jest też taka ścieżka. Tą ścieżką można właśnie sobie iść i zobaczyć, jak jezioro wygląda z drugiej strony. Tak wygląda z tej strony. Tam jest oczywiście piękny las dookoła. Tam widać takie sosny ładne. A ja idę właśnie sobie tą ścieżką i idę sobie zobaczyć, jak jezioro wygląda z drugiej strony. Nad jeziorem jest bardzo, bardzo fajnie, kapitalnie. Nad jeziorem jest genialnie. Nad jeziorem jest bardzo, bardzo fajnie jest. Nad jeziorem jest kapitalnie. I tutaj z tej strony tak wygląda to jezioro. A jeszcze idę dalej, żeby zobaczyć, jak wygląda to jezioro całkiem z drugiej po prostu strony.
La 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 la. Nad jeziorem jest. Jest bardzo fajnie, jest kapitalnie, jest bardzo fajnie, jest kapitalnie. Tak, i tutaj widać już zupełnie z innej strony to jezioro. Tak wygląda właśnie z tej strony. I tutaj właśnie jest to takie lekkie wzgórze i łąka tam jest. A ja tutaj ścieżką idę jeszcze dalej. I tutaj strumyk wpada do tego jeziora. Tutaj płynie taki strumień, bardzo ładny. No a tutaj już jest po prostu las wokół tego jeziora. Bardzo fajny las. No i tam są sosny. Tu jest brzoza. A ja idę tutaj zobaczyć na to jezioro. Jak wygląda to jeziorko od drugiej strony. Od tej strony wygląda tak jezioro. I tam to wzgórze i to jezioro. Bardzo fajne. Także bardzo fajnie jest tutaj i kapitalnie. A ja teraz sobie idę jeszcze zobaczyć na jeszcze inną stronę tego jeziora, jak to jezioro właśnie wygląda. I z tej strony tak wygląda. I tutaj jest bardzo fajna woda. Nad jeziorem jest fajnie, jest super fajnie, jest kapitalnie, bardzo fajnie. Nad jeziorem, nad jeziorem, nad jeziorem jest bardzo fajnie, jest bardzo fajnie, jest kapitalnie. I tutaj można właśnie sobie nogi pomoczyć w tym jeziorku. A tutaj już rosną szuwary. Szuwary piękne rosną.
I później będą z tych szuwarów wyrastały pałki. Takie brązowe pałki. Bardzo fajne. A ja teraz idę sobie jeszcze zobaczyć właśnie, jak to jezioro wygląda jeszcze z innej strony. Nad jeziorem jest fajnie, jest super fajnie, kapitalnie. Nad jeziorem jest kapitalnie i genialnie. La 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 la, la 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 la, la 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 la. No i oczywiście ptaki pięknie śpiewają, dają piękny koncert tutaj, śpiewacki koncert. Śpiewają i śpiewają bardzo ładnie. Nad jeziorem, nad jeziorem bardzo fajnie jest. Nad jeziorem, nad jeziorem fajnie, fajnie jest. Super fajnie jest. Jest kapitalnie jest. Nad jeziorem, nad jeziorem fajnie, fajnie jest. Tak, bardzo fajnie. Ja idę teraz na drugą stronę jeziora jeszcze zobaczyć. Tak, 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 bardzo fajnie. Jest tutaj bardzo fajnie. Jest bardzo fajnie, jest kapitalnie, jest bardzo fajnie, jest kapitalnie. Ptaki pięknie śpiewają. Bardzo fajnie. A ja tutaj ścieżką sobie idę zobaczyć, jak wygląda jezioro jeszcze z innej strony. Tak. No i tutaj są właśnie żaby wszędzie. No i to jeziorko z tej strony wygląda tak. A ja idę dalej, dalej i jeszcze dalej. Tutaj są takie fajne drzewa.
O. Tutaj płynie strumyk. Tu jest to drzewo. Strumyk sobie płynie. A to jezioro z tej strony wygląda tak. Też bardzo fajnie. No i tam jest polanka. Polanka super fajna, kapitalna. No i to jezioro. Z tej strony jeszcze inaczej widać. Nad jeziorem jest fajnie, jest super fajnie, kapitalnie. Nad jeziorem bardzo fajnie. Nad jeziorkiem jest bardzo fajnie, jest super fajnie, kapitalnie. Nad jeziorem jest fajnie. Tak, i tutaj jest ta duża taka łąka. Bardzo fajna, duża łąka. I właśnie to po tej łące można sobie chodzić. A tutaj jest wejście do jeziora. Wejście jedno i wejście tutaj jeszcze jest wejście następne do jeziorka. I z tej strony tak to jezioro z tej strony się tak prezentuje. Tęże bardzo fajne jeziorko. Pozdrawiam wszystkich z nad jeziora. Bardzo fajnie jest tutaj. Pozdrawiam, pozdrawiam. No i na razie cześć, cześć, cześć. A ja teraz pójdę zobaczyć do tego jeziorka, jaka jest woda. Także pozdrawiam wszystkich i na razie cześć.